Witajcie, moi drodzy. Dziś przychodzę do Was z filmem na temat Cihangira, księcia, syna sułtana Sulejmana i sułtanki Hurrem. Ja oczywiście nazywam się Joanna Budzanowska Mahpeyker, jestem autorką książek i wykładów na temat Imperium Osmańskiego. Zapraszam Was do mojego sklepu, który znajdziecie w opisie oraz na moim kanale. Cihangir urodził się w grudniu tysiąc pięćset trzydziestego pierwszego roku lub wczesną wiosną tysiąc pięćset trzydziestego drugiego roku jako ostatnie dziecko sułtanki Hurrem i sułtana Sulejmana pierwszego. Kiedy urodził się Cihangir, jego rodzice mieli już czwórkę dzieci em, i opłakiwali jeszcze jedno dziecko, czyli księcia Abdullaha, który umarł. W przypadku jego starszego rodzeństwa jasne jest, że były to planowane dzieci, em, a Cihangir był trochę no, nieplanowanym dzieckiem. Nie oczekiwali tego. Sulejman zbliżał się już do czterdziestki, a prokreacja nie należała już do jego głównych obowiązków, ponieważ miał już czterech zdrowych synów, z których najstarszy wkrótce osiągnął wiek, w którym mógł zostać ojcem. Cihangir od urodzenia był w złym stanie zdrowia, a jego jedno ramię było poważnie zdeformowane. Jego deformacja mogła powodować silny ból i był on pod stałą opieką medyków. W jednym z swoich listów Hurrem szczegółowo opisała operację przeprowadzoną na małym chłopcu. W liście tym Hurrem pisze, że podczas operacji usunięto torbiel z jego ramienia, a następnie opatrzono ranę. Niezależnie od jego deformacji, jego rodzice robili wszystko, co w ich mocy, aby prawidłowo wychować dziecko. Aby zrekompensować swoje braki, Cihangir zasłynął swym bystrym umysłem oraz inteligencją. Swoim bardzo bystrym dowcipem oczarował nie tylko swoich nauczycieli, ale także ojca. Ponadto miał czarującą osobowość, co w połączeniu z jego niesamowitymi talentami i inteligencją czyniło z niego idealnego kompana do głębokich rozmów na najróżniejsze tematy. Ze względu na chorobę Cihangira zawsze poświęcano mu więcej uwagi niż jego rodzeństwu. Hurrem z pewnością spędzała dużo czasu z małym chłopcem, co mogło negatywnie wpłynąć na Bajazyda, który najbliższy był wiekiem Cihangirowi. Między chłopcami często dochodziło do sprzeczek. Starszy brat pobierał nauki razem z młodszym bratem Cihangirem. Bajazyd mógł być jeszcze bardziej sfrustrowany faktem, że musiał również czekać na ceremonię obrzezania, aby Cihangir osiągnął odpowiedni wiek. Ostatecznie obrzezanie miało miejsce w tysiąc pięćset trzydziestym dziewiątym roku, kiedy Bajazyd miał dwanaście lat, a Cihangir osiem. Ceremonia trwała piętnaście dni i była obchodzona razem ze ślubem Mihrimah. Relacja Cihangira z ojcem jest legendarna. Sulejman miał prawdziwie rodzinną osobowość, ale spędzał więcej czasu z Cihangirem niż z którymkolwiek z jego dzieci.
Nie tylko dlatego, że Cihangir był świetnym rozmówcą. Sulejman był ojcem swoich synów i jednocześnie ich władcą, a książęta byli zarówno jego synami, jak i rywalami. Ta dwoistość poważnie wpłynęła na relacje Sulejmana z jego synami, zwłaszcza z jego najstarszym dzieckiem, księciem Mustafą. Jednak to właśnie dzięki tej dwoistości Cihangir mógł być bliżej swego ojca. Ze względu na swoją kondycję fizyczną Cihangir nie mógł stanowić zagrożenia dla tronu Sulejmana, więc sułtan nigdy nie musiał brać pod uwagę swojego syna jako konkurenta. Co więcej, ze względu na swój stan Cihangir w przeciwieństwie do swoich braci nigdy nie był w stanie uzyskać prowincji, więc całe życie spędził w Stambule z jego rodzicami. W latach czterdziestych szesnastego wieku stan zdrowia Sulejmana stale się pogarszał, więc być może jego cierpienie jeszcze bardziej zbliżyło go do chorego dziecka. A ze względu na stan zdrowia rzadziej opuszczał Stambuł i rzadziej wyruszał na kampanię. Zamiast tego spędzał więcej czasu z Cihangirem, udawali się na polowania do Edirne, często żeglowali, a ambasadorowie nie wahali się szczegółowo opisywać działalności tej dwójki. Z relacji wiemy, jak często podróżowali razem i jak bardzo Sulejman cieszył się towarzystwem swojego najmłodszego syna. Mamy wiele dowodów na to, że Cihangir spędzał dużo czasu z Mihrimah przez całe swoje życie, więc można przypuszczać, że dwójka rodzeństwa była blisko siebie, a ponieważ Cihangir całe swoje życie spędził w Stambule, mógł być również blisko związany z jej córką, z córką Mihrimah, czyli Aisha Hümashah, no i córką księcia Mehmeda, czyli Hümashah. A obie dziewczyny spędzały dużo czasu w pałacu Topkapy, więc z pewnością regularnie spotykały się z Cihangirem, który ze względu na swoją osobowość mógł być dla nich wspaniałym wujkiem. Sułtanka Hurrem pozostała w stolicy częściowo z powodu Cihangira w tysiąc pięćset czterdziestym drugim roku, kiedy książę Mehmed otrzymał swoją pierwszą prowincję. Cihangir nie mógł opuścić stolicy z matką i z bratem, ponieważ potrzebował stałej opieki wielu medyków ze stolicy. Hurrem natomiast nie mogła zostawić swojego chorego syna samego. Relacja między nimi była przypuszczalnie bardzo bliska. Aby jednak zrekompensować to swoim starszym synom, którzy musieli wyruszyć do swojej prowincji sami, Hurrem odwiedzała ich regularnie, na które to podróże zabierała głównie ze sobą Cihangira. Ich pierwsza podróż mogła mieć miejsce latem tysiąc pięćset czterdziestego trzeciego roku, kiedy Hurrem odwiedziła księcia Mehmeda w jego prowincji. Wkrótce potem razem udali się do Konii, aby odwiedzić Selima. Kiedy po śmierci księcia Mehmeda Selim został przeniesiony do Manisy, Hurrem i Cihangir udali się tam w tysiąc pięćset czterdziestym szóstym roku i spędzili jakiś czas w tej właśnie prowincji. A podczas tych wizyt Selim zawsze pokazywał miasto Cihangirowi i pokazywał mu koszary wojskowe, a być może zabierał ze sobą brata na spotkania i zapoznawał go z paszami. Selim spędzał dużo czasu z Cihangirem podczas tych podróży, a także podczas kampanii.
Nie zachowały się natomiast żadne informacje na temat późniejszej relacji między Bajazydem a Cihangirem. Wiemy, że Hurrem również kilkakrotnie odwiedzała Bajazyda, ale nie jest jasne, czy Cihangir towarzyszył jej również. Jest jednak mało prawdopodobne, aby jakiekolwiek kłótnie z dzieciństwa poważnie wpłynęły na ich dorosłe relacje. Oprócz pełnego rodzeństwa, Cihangir miał również przyrodniego brata Mustafę, a relacje między dwoma książętami zostały ubarwione wieloma legendami oraz w serialu, ale rzeczywistość jest zupełnie inna. Mustafa opuścił Stambuł w tysiąc pięćset trzydziestym trzecim roku, kiedy Cihangir był jeszcze małym dzieckiem. Później nie wiadomo było o żadnej interakcji między tymi dwoma książętami. Cihangir nigdy nie odwiedził Mustafy w jego książęcej prowincji i nie ma dowodów na to, że kiedykolwiek wymienili się jakimikolwiek listami. Opierając się na dowodach, nie było żadnego związku między tymi dwoma książętami, więc prawdopodobnie nigdy nie byli sobie emocjonalnie bliscy. Tak więc chociaż Cihangir nigdy nie mógł rywalizować o tron i nigdy nie mógł wieść życia książąt, to jednak wydawał się szczęśliwy, nawet szczęśliwszy niż jego bracia, ponieważ miał cenne kontakty międzyludzkie, mógł być również bardzo blisko ze swoimi rodzicami. Książę opuścił Stambuł wraz z ojcem w tysiąc pięćset pięćdziesiątym trzecim roku, aby udać się na wyprawę do wschodnich granic, a w trakcie tej podróży dołączył do nich również książę Selim. Jednak celem Sulejmana nie była tylko kampania. Opuścił Stambuł, wiedząc, że w trakcie tej kampanii dokona egzekucji swojego najstarszego syna Mustafy pod zarzutem zdrady. Czyn ten również wyraźnie sugeruje, że Cihangir nie był blisko związany z Mustafą. Gdyby bowiem tak było, Sulejman nigdy nie naraziłby swojego kochanego syna, by musiał patrzeć na śmierć swojego brata. Nie wiadomo, co myśleli Selim i Cihangir, gdy zdali sobie sprawę z faktu egzekucji Mustafy. Selim z pewnością poczuł ulgę, gdyż w ten sposób stał się najstarszym księciem, potencjalnym spadkobiercą. A Cihangir, znając prawo bratobójstwa, mógł czuć to samo, wiedząc, że zostałby stracony, gdyby Mustafa wstąpił na tron. Ambasador, o którym piszę w moim, moim e-booku o Mustafie, również szczegółowo opisał ten temat w swoim raporcie. Zgodnie z tym dowiedział się o rozmowie między Sulejmanem a Cihangirem. Cihangir myślał, że Mustafa nie wykona na nim egzekucji z powodu jego fizycznej deformacji, ale Sulejman oświecił swojego syna, że Mustafa nie oszczędzi żadnego z nich, jeśli zasiądzie na tronie. Bardzo, bardzo szczegółowo właśnie opisuję to w moim e-booku o księciu Mustafie, o, prze-, o tym, jak przebiegła egzekucja i o życiu księcia Mustafy. Zapraszam Was naprawdę do zakupu, ponieważ jest to naprawdę książka godna e, przeczytania i nie mówię tutaj tego dlatego, że jest to moja książka, ale gdybym ja kiedyś zaczynała interesować się Imperium Osmańskim, to na pewno byłabym bardzo zadowolona z takiej książki. Jest jednak prawdopodobne, że Cihangir również poczuł ulgę po śmierci Mustafy, ponieważ prawdopodobnie nie musiałby umrzeć, gdyby Selim wstąpił na tron. Byli bowiem blisko siebie z Selimem, a znając wrażliwą duszę Selima, który nie był tak zły, jak go również opisują, ponieważ był on bardzo wrażliwy, emocjonalny, a jego alkoholizm pochodził z jego depresji.
Najprawdopodobniej nie zabiłby swojego chorego brata. Przynajmniej Cihangir miał największe szanse na pozostanie przy życiu z takim sułtanem właśnie jak Selim. Tak czy inaczej Mustafa został stracony szóstego października tysiąc pięćset pięćdziesiątego trzeciego roku na rozkaz sułtana Sulejmana w jego własnym namiocie. Mam na myśli oczywiście namiot Sulejmana. Po egzekucji w obozie zbuntowali się janczarzy. Wielki wezyr, szwagier Cihangira, czyli Rüstem Pasza, musiał zostać ewakuowany z obozu, aby nie został pobity na śmierć przez żołnierzy. Z pewnością obaj książęta również mogli być poważnie zaniepokojeni o własne życie w obozie buntowników. Wkrótce jednak nastroje opadły i kampania mogła być kontynuowana. Do Aleppo przybyli ósmego listopada tysiąc pięćset pięćdziesiątego trzeciego roku. Na szczęście zachowała się bardzo szczegółowa relacja naocznego świadka z tego wydarzenia. Według niego książę Cihangir wkroczył do miasta przed sułtanem Sulejmanem, więc kilka minut później otrzymał te same pozdrowienia co jego ojciec. Nic nie wskazywało na to, że książę jest chory lub ma depresję. Tak więc legendy, że zmarł ze smutku po śmierci Mustafy, są po prostu nieprawdziwe. W Aleppo po trzecim tygodniu po ich przybyciu książę dopiero nagle zachorował. Dokładna choroba nie jest znana, możliwe jest, że wypił skażoną bakteriami wodę lub miał inną chorobę, która łatwo zaszkodziła jego choremu ciału. Walczył przez cztery dni, ale ostatecznie choroba wygrała. Medycy próbowali go jakoś uratować, ale no niestety nie dało rady. E, zmarł dwudziestego siódmego listopada tysiąc pięćset pięćdziesiątego trzeciego roku. Jego śmierć musiała wstrząsnąć sułtanem, który i tak popadał w coraz głębszą depresję. Wrażliwa dusza księcia Selima została prawdopodobnie zraniona także śmiercią jego brata. Sulejman nie mógł jednak długo opłakiwać, gdyż w Aleppo rozeszły się pogłoski oczywiście, że sułtan Sulejman zmarł. Wiadomość ta wywołała poważne niepokoje wśród janczarów, więc zdruzgotany sułtan musiał wystąpić publicznie, aby uciszyć te plotki. Ciało księcia zostało ostatecznie odwiezione przez ważnych mężów stanu z powrotem do Stambułu, gdzie na księcia czekał ogromny tłum. Wiadomość o jego śmierci prawdopodobnie poprzedziła przybycie jego ciała. Nie ma żadnych doniesień o tym, kiedy i jak Hurrem otrzymała tę wiadomość i jak na nią zareagowała. Można jednak przypuszczać, jaki był ból matki, która już wcześniej pochowała dwójkę swoich dzieci i która z pewnością czuła się winna tego, co stało się z księciem Mustafą, a ponadto jeszcze była przez całe życie bardzo blisko z Cihangirem, który zawsze z nią mieszkał w stolicy. W pogrzebie Cihangira wzięli udział najwyżsi rangą paszowie. Um, ostatecznie Cihangir został pochowany w grobowcu swojego brata, księcia Mehmeda, tuż obok niego. I dzięki temu najstarszy i najmłodszy syn Hurrem, dwaj najczystsi książęta, mogą wiecznie spoczywać obok siebie.
Po powrocie do kraju na prośbę Hurrem, Sulejman nakazał budowę drewnianego meczetu w Stambule na cześć Cihangira. Meczet został zaprojektowany przez Mimara Sinana, podobnie jak inne duże projekty budowlane za panowania Sulejmana. Meczet już dziś nie istnieje, ale miejsce, w którym się znajdował, do dziś upamiętnia księcia Cihangira. Dzielnica ta nazywa się dzielnicą Cihangir. Legenda głosi, że za jego życia była to ulubiona część Stambułu Cihangira i często tam podróżował. Na dziś tyle. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się najważniejszych informacji. Na dzień dzisiejszy oczywiście nic więcej nie jest potwierdzone. Zachęcam oczywiście do subskrybowania mojego kanału, do lajkowania, komentowania, dawania feedbacków. Wszystko czytam. Jak widzicie, na Wasze prośby pojawiają się filmy, które chcecie oglądać, także no oczywiście też zapraszam do zakupu moich książek cyfrowych. Wszystkiego dobrego.